Nie będę was owijał w bawełnę. Nie jestem fanem książek, ale nie dlatego, że nie lubię czytać. Nie, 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 nie. Ja nawet lubię czytać. Ale zazwyczaj jak już coś czytam, to są to komiksy. Ponieważ mają one, cóż, obrazki i widać faktycznie, co się dzieje. I mój główny problem z książkami jest taki, że jest to tekst. A niestety dla mnie tekst jest tylko tekstem. Ja wiem, że o to chodzi w książkach, aby sobie wyobrazić to, co jest opisane, ale ja niestety nie mam na tyle kreatywnego umysłu, żeby spróbować sobie wyobrazić to, co jest mi opisane. No, nie mam wyobraźni, przepraszam, nic na to nie poradzę. No dobra, jedynym wyjątkiem jest tu seria niefortunnych zdarzeń, czyli seria książek, która jednak miała kilka ilustracji pokazujących nam, jak wyglądają bohaterowie i dzięki temu było mi znacznie łatwiej wyobrazić sobie, co się dzieje. Ale tak ogólnie ja wolę znacznie bardziej wizualny storytelling. Aczkolwiek doszły mnie słuchy, że jest jeszcze jeden gatunek książek, który jest znany z dużej ilości obrazków. I podobno tym gatunkiem są light novels. I powiem od razu, nie czytałem żadnej light novelki do tej pory, ale z tego, co opisują mi inni, możliwe, że niedługo zacznę. Ale dlaczego w takim razie w ogóle o tym wspominam? Bo tak się składa, że seria anime, którą dzisiaj będziemy omawiać, ma związek z light novelkami, gdyż jest ona adaptacją tego typu historii. Chociaż tak w sumie to nie jednej, a aż czterech. A mowa tu o serii Boogiepop and Others. Serii, która z tego co rozumiem nie jest zbyt popularna i mało kto o niej mówi. A ja bardzo lubię rzeczy, o których nikt nie mówi i które nie są popularne. Zazwyczaj z tymi produkcjami mam naprawdę dobre doświadczenia, zatem skusiło mnie sprawdzić, czy ta seria jest niedoceniona, czy mało kto o niej mówi, bo jest po prostu słaba. Jak tradycja nakazuje, powinienem zacząć od opisania, o czym to anime w ogóle opowiada, ale tym razem mam trudność w opisaniu tego jednoznacznie, bowiem Boogiepop and Others jest podzielone na cztery story arki, z czego każdy z nich jest adaptacją pojedynczej light novelki z tej serii. Okej, no więc ogólnie akcja ma miejsce w nienazwanym mieście, gdzie poznajemy dziewczynę imieniem Miyashita. Na pierwszy rzut oka prezentuje się jako zwykła dziewczyna uczęszczająca do typowej szkoły. Ale sęk w tym, że nie jest ona wcale taka zwyczajna, gdyż w jej świadomości rezyduje druga osobowość, która lubi, jak się ją nazywa, Boogiepop, do którego tak przy okazji wszyscy zwracają się per on. Zatem tak, wiem, że główna bohaterka jest dziewczyną, ale sam Boogiepop jest określany jako mężczyzna. Zatem nie zdziwcie się, jeżeli będę się do niego zwracał w rodzaju męskim. Jest on kimś w rodzaju strażnika porządku, który pojawia się zawsze wtedy, kiedy świat jest zagrożony. Okazuje się, że ma on dość sporo roboty, bo w mieście coraz częściej pojawiają się istoty, które mogą stanowić zagrożenie dla świata. Choć czy aby na pewno? I to jest tak naprawdę najbardziej ogólny zarys fabuły, jaki jestem w stanie przedstawić. Powiecie, No, ale nie brzmi to zbyt skomplikowanie. W czym problem? Ano w tym, że chociaż sam rdzeń fabuły jest stosunkowo prosty, sposób, w jaki ta historia jest przedstawiona, to już zupełnie inna para kaloszy. Boogiepop obraca się wokół całej gromady postaci, z czego niemalże każda z nich jest ważna i ma swój wątek. Przyznaję, że właśnie przez to trochę trudno było mi się przebić przez pierwsze odcinki, bo trudno mi było ogarnąć, kto jest kim i kto jest najważniejszy. W dodatku w pierwszych storyarkach to anime raczej nie jest skore, aby wytłumaczyć nam niuanse tego świata, co tym bardziej powoduje dezorientację. Przez długi czas moje pierwsze wrażenia można by było opisać jako ale, ale, ale co, co, o co, co, o co tu chodzi? Co, co tu się dzieje? Kto jest kim? I czemu Boogiepop brzmi, jakby gadał przez syntezator mowy? What the fuck is going on? Na całe szczęście z czasem powolutku anime zaczyna odkrywać przed nami większość kart, która wcześniej została zakryta. A ja powolutku zacząłem ogarniać, kto jest kim i o co chodzi. Tak bardzo ogólnie, bez spoilerów, powiedzmy, że Boogiepop and Others to trochę takie X-Men, tylko że z elementami fantastyki i kilkoma elementami horroru. Kiedy już zacząłem ogarniać, o co chodzi, naprawdę zauroczyłem się w tym uniwersum, a w szczególności w jego rezydentach. Jak mówiłem, postaci jest tutaj masa, ale ich znaczna większość jest naprawdę intrygująca i ma naprawdę solidne wątki. Mamy tu na przykład gościa imieniem Jin Asukai, który potrafi tak jakby wejrzeć w serce człowieka i widzi je w postaci róży i który później zostaje opętany przez niepokojącą istotę zwaną Imaginatorem. Albo Masaki, który w drugim story arku wkopuje się w dość nieprzeciętny związek z pewną dziewczyną, który nie skończy się dla niego zbyt szczęśliwie. W skrócie, pomimo dużej ilości bohaterów, anime bardzo stara się każdemu z nich poświęcić jak najwięcej czasu. A skoro mowa o postaciach, czemu nie wspomniałem o Boogiepopie? Cóż, dlatego, że nie ma go. Okej, to znaczy jest, ale zaskakująco dostaje on bardzo mało czasu ekranowego. A kiedy już się pojawia, zwalcza zagrożenie, trochę poplotkuje i tyle go widzieliśmy. Jak znam życie, pewnie dla niektórych to będzie duża wada. Ja natomiast mam mieszane uczucia, bo z jednej strony często mam problem, kiedy tytułowa postać prawie w ogóle nie pojawia się w swojej historii, ale z drugiej strony wydaje mi się, że tak miało być. Boogiepop jest tutaj raczej siłą natury, a nie pełnoprawną postacią z własnymi motywacjami. Zresztą on sam wspomina, że działa on po prostu z automatu, a niekoniecznie z własnej woli. Nie bardzo można stwierdzić, jakie ma konkretnie motywacje poza ratowaniem świata. Działa on tak, że jest zagrożenie, to trzeba je wyeliminować. To jest właśnie jego logika. Przy okazji podoba mi się to, że przeciwnicy, z którymi walczy, tacy jak wspomniany Imaginator czy Król Spaczenia, są przedstawieni w nieoczywistej formie, bo przejmują oni wygląd innych postaci, Przez co tak naprawdę nie wiesz, jak wyglądają naprawdę, co jeszcze bardziej wzbudza poczucie niepokoju, kiedy są na ekranie. A propos niepokoju, powszechnie Boogiepop and Others jest klasyfikowane jako horror. Ale tak szczerze, jak dla mnie bliżej tej serii do thrillera z elementami fantasy, aniżeli do horroru. To znaczy mamy tu trochę gore, ale nie nazwałbym tego anime konwencjonalnym horrorem. Nie zmienia to faktu, iż ta seria potrafi bezbłędnie budować napięcie, głównie za pomocą świetnej muzyki. Jednakże nie jestem wielbicielem reżyserii, która jest dość statyczna i nie ma co tu liczyć na animacyjne wodotryski, bo scen akcji jest tu dość mało. I wiem, że nie chodzi w tej serii o wartką akcję, ale biorąc pod uwagę, że jest to anime od tego samego studia, które dało nam One Punch Mana, no cóż, trochę szkoda. Podsumowując, Boogiepop and Others to moim zdaniem seria bardzo niedoceniona i bardzo mnie smuci, że mało kto o niej mówi, ale zarazem jestem w stanie to zrozumieć, bo jest to anime o dość specyficznym klimacie z bardzo nieprzystępnym sposobem przedstawienia narracji. Ale jeśli tylko dacie jej szansę i będziecie cierpliwi i uważni, myślę, że odkryjecie, iż jest to świetna seria, przedstawiająca naprawdę ciekawy świat. Nie mam pojęcia, czy ktoś planuje to kontynuować, ale jakby co, to jestem już zainteresowany. A z mojej strony to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do następnego razu, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć!